Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Gramy sobie oczywiście w najnowsze DLC do Forza Horizon 5 i tak przeglądam sobie tą listę z zadaniami i może dzisiaj na początek sobie porozwalamy piniaty. Zobaczymy, czy działa tu sposób z playlist festiwalowych. Niestety, moi drodzy, nie mam dla was zbyt dobrych informacji. Zobaczcie, jak cofniemy sobie czas. Gram oczywiście na singlu. No to nie będzie nam się tutaj nabijał licznik z piniatami. Jest jakieś tutaj zabezpieczenie. Motyw ten stosowałem bardzo często w playlistach festiwalowych, było coś do rozwalenia. Natomiast tutaj to nie przejdzie. Trzeba będzie tych piniat po mapie zdecydowanie tutaj szukać. Jestem ciekaw, czy też w update'cie zmienili to w playliście festiwalowej. Jak już jesteśmy w okolicy, moi drodzy, to wbijemy sobie od razu 3 gwiazdki na skoczni. Aż kurde, ciężko będzie ten samochód <laughs> utrzymać, nie mam włączonej kontroli trakcji. Trzeba będzie tutaj sobie przygotować jakąś furę pod takie właśnie bardziej offroadowe tereny i skocznie. Ale zobaczmy, czy się udało wbić 3 gwiazdki, czy nie. Dobra, mamy to, moi drodzy, mamy to. Dobra, moi drodzy, lecimy z kolejną skocznią. Zobaczymy, ile tutaj się uda wbić gwiazdek za pierwszym razem. Jak widzicie, przygotowałem sobie furę w S2, dużo bardziej stabilna. Ale czy będzie tak samo daleko latać? 300 metrów niewiele mi mówi. Bardziej chciałbym zobaczyć, ile gwiazdek wpada, a mamy 3 gwiazdki, tak więc dobra. Ta furka będzie tutaj nam służyła do tego typu wyzwań. Tak więc lecimy sobie zobaczyć, co my tu mamy. Możemy sobie, zobaczcie, odebrać już pierwszą nagrodę, czyli jakiś klakson. Tutaj kolejna nagroda. No i co? Teraz chyba sobie pójdziemy na jakiś wyścig, ale może wiecie co? Zrobimy sobie to w odpowiedniej kolejności. Wziąłem sobie Forda, którego sobie zdobyłem w playliście festiwalowej, natomiast moi drodzy, no musimy go sobie zmodyfikować lekko, tak więc może posłuchajcie w ogóle, jak on brzmi w seryjnie. No tak średnio, nie? No i to brzmi jak prawdziwa rajdowa, tak więc moi drodzy, montujemy to i lecimy sobie rozegrać wyścig.
Sand to dirt surface route here. Mildly technical, so slow it down for the hairpin corners, but try to cut the others. Nice views of trees and puddles along the way. 5, 4, 3, 2, 1, go!
Nie, no teraz to ten samochód, moi drodzy, brzmi.
Easy right.
Przejechałem sobie jeden wyścig tym Fordem i tak już byłem przyzwyczajony do tego systemu anti-lag, że stwierdziłem, nie no, montujemy to.
Easy left. Medium right. Medium left.
Do każdego auta teraz to będę montował.
Easy left. Hard left.
Chociaż powiem wam tak, coś czuję, że teraz tym wszyscy się jarają, a za tydzień to będziemy wszyscy tym <laughs> rzygali po prostu.
Hairpin right. Easy right.
Będziemy mieć tego dosyć i właśnie szkoda, że tutaj w Forzie ten system nie działa po prostu na włącznik, tak aby można było sobie to włączyć i wyłączyć w każdej chwili.
And hard left. Into hairpin left. Crest.
Bo zaraz jak będziemy robili zloty, wszyscy pomodyfikują auta, to tak będzie darło japę <laughs> na zlotach, że naprawdę wszystkim nam się to przeje.
Hairpin right. Hard right. Hard left. Easy right. Medium left.
Ale też musicie mieć świadomość tego, że ten system to nie tylko fajne strzelanie z wydechu, fajne marchewy, chociaż jeśli chodzi o te marchewy, to powiem wam tak.
Easy right. Jump. Surface change to sand. Easy left. Medium left. Medium left.
Jak się jedzie i tak się mocno na nie uwagi nie zwraca, to są spoko, ale jak się przyjrzy tym teksturom, są takie tekstury 2D, nie wygląda to jakoś super.
Hard right. Followed by water. Easy right. Hard left.
Natomiast, moi drodzy, samochód z tym systemem według mnie dużo lepiej jeździ.
Easy right. Water. Easy right.
Czuć te różnice, jak ten samochód tutaj się zachowuje.
Easy left. Jump. Then surface change to dirt. Medium left.
I to nie jest tylko aspekt, wiecie, wizualny, dźwiękowy, ale faktycznie dużo lepiej się tym autem śmiga.
Flat out. Into bumps. Easy right. Followed by hard left.
Mam teraz takie bezpośrednie porównanie, bo wcześniej właśnie śmigałem sobie tym autem w serii, ale stwierdziłem, nie no, trzeba to wziąć na warsztat i przerobić od razu.
Water. Into hard left. Easy right. Then hard right. Medium right. Easy left. Medium left. Easy left. Flat out. Into bumps.
Okej, mamy pierwsze miejsce.
Easy right.
No ogólnie też nie mówiłem wam o tym wcześniej, ale
Medium left. Hairpin right.
jak mamy jakieś zawody, to możemy zarówno sobie rozegrać rajd, czyli ścigamy się z czasem, który jest z góry ustalony, przez to jest poziom nieco cięższy, ale też jak chcemy, możemy po prostu sobie rozegrać wyścig z innymi tutaj drivatarami.
Medium left. Easy left. Flat out. Water. And then easy left. Easy right.
Tak więc co kto lubi, jest tutaj wybór.
Finish line ahead. 5, 4, 3, 2, 1, go! Hard left.
Odpaliłem sobie od razu kolejne zawody, żeby tutaj nie przedłużać.
Medium left. Then medium right.
Też ten samochód pewnie doskonale kojarzycie z Forzy Horizon 3, zresztą jest tutaj nawet logo z gry.
Flat out. Hard left.
On niedawno się pojawił właśnie w playliście festiwalowej do zdobycia.
Hairpin right.
Często mnie pytacie, skąd mam te niektóre auta, albo jak już wiecie, że te auta były w playlistach do zdobycia, a przegapiliście to, to często pojawiają się pytania, czy jeszcze te auta będzie można zdobyć.
And hard left. Hairpin right.
No powiem wam, różnie z tym bywa.
Water.
Najlepiej to zdobywać od razu, natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że możecie, nie wiem, nie mieć czasu w danym tygodniu, albo nie mieliście wcześniej konsoli czy gry, albo, nie wiem, peceta, który udźwignie tą grę.
Medium left. Medium left. Water. Hairpin right. Hairpin left.
Więc no, czasami auta się ponownie pojawiają w playlistach.
Onto gravel.
Na aukcjach te samochody jest dosyć ciężko upolować, bo nie oszukujmy się, ale bardzo często konta z botami przejmują te limitowane auta, żeby potem za prawdziwą kasę sprzedawać, ale powiem wam, niedawno to odkryłem, że niektóre limitowane auta, jak chociażby BMW te najnowsze, Audi RS7, da się normalnie kupić na Microsoft Store.
Medium left. Medium right. Medium right. Hard right. Hairpin left. Jump. Hard right.
Są te auta za jakieś 6 czy tam 9 zł, już dokładnie nie pamiętam, ale byłem w ciężkim szoku, jak zobaczyłem, że Microsoft normalnie te auta sprzedaje.
Medium left. Square left. Medium left.
Tak więc jak ktoś bardzo ten samochód chce, nie szkoda mu tych 6 zł, nie ma siły na <laughs> polowanie na aukcjach, to można sobie kupić i według mnie całkiem spoko jest taka opcja.
Bumps. Medium left. To hard right. Crest. Then easy right. Medium right. Easy right. Then chicken. Hard left.
A sam o tym nie wiedziałem, tak więc tutaj dzielę się z wami takimi informacjami.
Medium left. Hard right. Followed by hard right. Medium right. Medium left. Then chicken.
Powiem też wam, że sprawdzałem sobie, czy te rajdy mają z góry określone czasy, które musimy gdzieś tam pokonać, żeby mieć pierwsze miejsce.
Hard right. Medium left.
I faktycznie tak jest.
Hard left.
Myślałem, że to będzie ruchome. Na przykład jak robimy powtórz wyścig, to będzie, nie wiem, troszkę gorszy czas, żeby nam łatwiej było te wyzwanie zaliczyć.
Bumps. Hard right.
Albo po prostu, żeby było to randomowo, a nie, niestety nie.
Water. To hard left.
Cały czas praktycznie osoba, która jest na pierwszym miejscu, ma jakiś wyznaczony czas.
Onto asphalt.
Jak go nie pokonamy, to nie ma opcji, że będziemy mieć pierwsze miejsce.
Clock stops when you cross that line.
No i uwaga. Dobra, jest pierwsza lokata. No i jak widzicie, moi drodzy, dzięki wygranej w tym rajdzie mamy nowy samochód, który sobie stuningujemy i pojedziemy sobie nim na kolejne tutaj wyzwania, a kolejne jakieś próby, bo no, jak widzicie, jesteśmy mniej więcej w połowie na ten moment. Zanim sobie stuningujemy furkę, to pokażę wam, jak wygląda ten kombinezon, który sobie tutaj możemy w tych wyzwaniach odblokować. Dosyć podobny do tego, co miałem, lekko zmodyfikowany kolorystycznie, jakieś inne logotypy, a cała reszta podobna. No i tutaj tak prezentuje się kask, który też właśnie w wyzwaniach sobie odblokowałem. No i proszę bardzo, tak prezentuje się nowa furka w kolekcji. Niestety nie możemy tutaj nic otworzyć, nic nie możemy zdjąć, tak więc taki tylko szybki rzut oka, jak ten samochód się tutaj prezentuje. No i musimy go oczywiście zmodyfikować.
A, tutaj zobaczcie, mamy wydech na górze, takie rogi. Ale to genialnie wygląda.
Here we go. Loose surface through the quarry. Caution off-cambered roads, jumps and bumps. Then a bit of a hill climb into the dunes. 5, 4, 3, 2, 1, go!
Wybrałem sobie jakiś rajd po pustyni i wydaje mi się, że czymś takim ten samochód zdecydowanie się tutaj sprawdzi.
Jump. Easy right. Medium right.
Zobaczcie, jakie my tu mamy opony, jakie mamy zawieszenie.
Easy left.
No oczywiście samochód przeszedł też odpowiedni tuning.
Medium right. Easy left.
Wymaksowałem go w klasie i zobaczymy za moment, jakie tutaj będziemy mieć międzyczasy.
Followed by hairpin right. Easy right. Medium left. Medium right. Into jump maybe.
Niestety druga lokata, ale też nie ma co się spinać.
Medium left.
Wiadomo, że różnice czasowe na pierwszych checkpointach są
Medium left. Into hard right. Medium left.
między kierowcami niewielkie,
Easy right. Into bumps. Easy left.
ale i tak w przypadku rajdu, tak wam mówiłem, mamy z góry ustalone czasy, w zależności od tego, na jakim poziomie trudności gramy.
Flat out. Hard left. Medium right. Jump.
Dobra, jest pierwsza lokata.
Then chicken.
Teraz ją utrzymać.
Medium right. Onto sand. Medium right.
Tak jak mówię, zawsze sobie możecie wyścig rozegrać zamiast rajdu.
Medium left.
Wyścigi są dużo łatwiejsze, no bo można w nich troszeczkę oszukiwać, zepchnąć rywala.
Medium left. Into medium right.
Ci rywale też muszą gdzieś tam wyprzedzać innych graczy.
Bumps.
To też wiadomo, są straty sekund.
Hairpin left.
Dlatego, no mówię, albo sobie można rozegrać wyścigi. Myślę sobie, wyścigi porozgrywamy w kolejnym odcinku w przypadku tej drugiej ekipy.
Crest. Medium right. Into bumps.
Pokażę wam, jak to wygląda. Natomiast jeśli chcecie sobie rozgrywać rajdy, które są według mnie dużo bardziej klimatyczne, dużo przyjemniejsze, no to jak macie problemy, zawsze można tutaj poziom trudności sobie zmienić.
Medium right. Jump. Medium left. Into jump maybe. Jump. Into easy right.
Wtedy też te czasy nam się tutaj zmieniają.
Jump.
Ale też naprawdę fajnie, że mamy te rajdy, bo brakowało w Forzie czegoś, co by stanowiło wyzwanie.
Easy left. Then hard left. Hard right.
Ja te wyścigi z podstawki bez problemu na najwyższym poziomie trudności pokonuję, a tutaj, no powiem wam, musiałem troszkę poziom zmniejszyć, bo <laughs> inaczej byłoby ciężko.
Hairpin left. Then medium right. Jump. Medium left.
Ale naprawdę fajnie, fajnie, że jest jakieś wyzwanie.
Bump. Then hairpin right.
Jeszcze zdecydowanie przydałyby się jakieś konkretne zmagania rankingowe.
Flat out.
Oj, chciałbym to w Forzie zobaczyć. No i zobaczmy.
Easy left. Finish ahead.
Right, doing great out there. Who are you going to sign with next?
A, czyli od razu możemy przejść do drugiej ekipy. Myślałem, że to będzie po kolei.
Time to find out who's the best racer on these rally teams, superstar. You've done a great job so far, but you have to make sure the rest of the festival is watching first.
Okej, ale wiecie co? My mimo wszystko będziemy sobie to robili w odpowiedniej kolejności. Najpierw jedna ekipa, potem reszta.
I've already scouted some sealed surface routes, fast, tight, and technical. Get out there and show them who owns Sierra Nueva.
Kolejne wyzwanie to fotka gdzieś tutaj w tej okolicy. Wziąłem sobie do tego celu wymagany samochód, czyli współczesny samochód rajdowy. I tutaj gdzieś w tej okolicy mamy sobie zrobić fotę. Jakiś parking. O, proszę bardzo, są osiołki, dobra. To robimy sobie, słuchajcie, też one będą uciekać niestety. Dobra, moi drodzy, weźmiemy tylko ostrość na osiołka. <laughs> Mam nadzieję, że nam to zaliczy. I robimy fotę. A, wykryło nam też Forda, który gdzieś tam w tle był.
And last but not least, time to sign up with the remaining team.
Serio? Kolejna drużyna do odblokowania? Okej. Nie mamy w sumie wyboru, więc wybierzmy.
It's time, my friend. Time to learn who is the real jefe of Grid Reapers and Sierra Nueva. Don't worry, you can have time to build your reputation and win your races first. El Jefe isn't going anywhere. Let's give this a try. If people like it, I can put on more events. Maybe they'll even want to see you and I race, no?
Powiem wam, że większość wyzwań, jak tutaj możecie sami zobaczyć, udało mi się wykonać. Nie stanowiło ono jakiegoś większego wyzwania dla mnie. Tutaj sobie odbierzmy jeszcze nagrodę. No i już wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj mamy przedostatni wyścig do rozegrania, a potem już będzie finał. Tak więc, moi drodzy, odbierzmy sobie tutaj jeszcze tą nagrodę. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Tutaj mamy 7 na 8, czyli jeden jeszcze nam zostaje. No i potem rozgrywamy sobie finał.
Yo, listen up. Hope you brought those rally tires. This is a demanding route with jumps, tight corners, and off-cambered sections. Use caution and go fast. 5, 4, 3, 2, 1, go!
Ten samochód, moi drodzy, już doskonale znacie, bo mieliśmy okazję nim pośmigać w pierwszym odcinku.
Easy left, surface change to sand. Medium right,
Mówiłem wam wtedy, że mieliśmy go na wypożyczeniu. Nie spodziewałem się w tamtym momencie, że każdy samochód, którym jeździliśmy, który był wypożyczony, trafia w nasze ręce, o ile wygramy dane zawody.
medium right, water, medium left, into hard left, water, medium left, crest, medium right,
Tak więc stwierdziłem, że jako jestem jego posiadaczem, to sobie go muszę tutaj lekko zmodyfikować.
crest, into easy Left.
No i zobaczmy.
Crest, into easy right.
A jednak jak sobie wymaksujemy samochód w danej klasie, to dużo łatwiej jest tutaj osiągać fajne rezultaty.
Medium left. Crest, into easy left. Jump, then medium right.
Niestety tylko ubolewam nad tym, że jak gram sobie przedpremierowo, to nie ma fajnych malowań dostępnych na rynku.
Crest, followed by medium left. Medium right. Hairpin left.
Więc tutaj, jak widzicie, auta modyfikuję, ale tylko mechanicznie.
Jump, then easy right.
A coś czuję, że jak ten dodatek oficjalnie wyjdzie, to ja już będę miał
Medium right. Crest, followed by medium left.
100% wbite.
Jump, into medium right.
Tych wyzwań jest dużo, ale naprawdę tak szybko idzie wbijanie tego wszystkiego.
Crest, then medium left.
Mamy na przykład 3 wyzwania.
Hairpin left.
Ukończ zawody, wygraj zawody i na przykład jeszcze jakiś dodatkowy challenge typu w jakimś tam czasie się wmieść albo jedź konkretnym autem.
Medium right. And hard left.
I jeden wyścig odblokowuje nam automatycznie 3 wyzwania. I być może wydaje się, że jest tych wyzwań dużo.
Hairpin right.
To na dobrą sprawę albo te wyzwania się same nabijają, albo po prostu za jednym razem wpada kilka.
Hairpin left. Followed by easy left. Medium right.
Nie zapominajmy, że to jest dodatek, nie? Jak wam pokazywałem w odcinku o dodatku do Forza Horizon 1, to tam mniej więcej na półtorej godziny było, nie?
Easy left. Into easy right. Hairpin right. Medium left.
Grania. Tutaj będzie to nieco więcej, ale też podobnie pewnie jak w Hot Wheelsach.
Medium right. Medium right. Medium left. Easy left. Into hairpin right.
No i ostatni zakręt.
Look! Everybody's waiting for you!
Powiem wam, że było sporo wyzwań związanych z piniatami, dlatego chciałem wam pokazać bardzo fajną miejscówkę, w której znajduje się tych piniat naprawdę od groma. A tak więc jeśli mielibyście z tym problem, to sobie tutaj możecie podjechać w to miejsce. I już wam pokazuję, jak tutaj wygląda pewien patent z piniatami. Wiecie doskonale, że cofając czas, nie da się tych piniat niszczyć w nieskończoność, ale jak odkryjecie jakąś miejscówę, na przykład tą, gdzie tych piniat jest tutaj w okolicy około 15, to potem jak sobie rozegracie jakiś wyścig, bez problemu można tutaj podjechać ponownie i znowu te piniaty będą. A tutaj, jak widzicie, było wyzwanie, żeby zdobyć tych piniat 100. Były też wyzwania, gdzie w krótkim odstępie czasu trzeba było zdobyć tam ileś piniat, a raczej je rozwalić.
Były też pomniejsze wyzwania typu nie tam zdobądź 30 piniat czy 50. Tak więc ta miejscówka naprawdę jest bardzo fajna i warto sobie ją robić przed każdym wyścigiem. Jak rozegramy wyścig, to właśnie one pojawiają się ponownie. Nawet też nie trzeba, powiem wam, tego wyścigu rozgrywać. Znaczy wejść do wyścigu, wyjść i te piniaty ponownie tutaj są. Tak więc można sobie ten patent bez problemu tutaj stosować w nieskończoność. No i moi drodzy, pora na wyścig finałowy. Wyścig z Alexem. Nie mam pojęcia, czego się spodziewać, tak więc wybieramy go i lecimy na miejsce.
I thought, what kind of route would Alex like? Sun, sand, water? So I gave him hazards and mixed gravel surfaces. I think he's gonna love it.
Kurczę, powiem wam, że czuję się troszeczkę oszukany, bo nie było w ogóle możliwości wyboru auta. Narzucili nam z góry ten pojazd i pytanie, czy to jest w ogóle mój samochód? Nie, moi drodzy, to jest jakaś wersja pożyczona. Ten tu mi już ucieka. Co tu się dzieje? Czemu tak oszukali?
I can give you a few tips if you like.
Przecież jak ja bym wziął swoją wersję tego auta, to bym go tak porobił. No patrzcie, jak nam ucieka. Patrzcie to.
Well, that looked a lot easier from the air.
Dobra. Dogońmy go, bo <laughs> chyba tutaj trzeba będzie go nieco blokować.
Now, I know you're quicker than this.
Na szczęście jest to wyścig, a nie rajd, tak więc za tym idzie. Jest opcja, żeby go gdzieś tam zepchnąć, przyblokować.
Whose idea was this anyway?
Oj, coś tam mu się chyba wydarzyło, tak zerkam tylko kątem oka na minimapkę i coś tam się na moment zatrzymał.
Classic Horizon Raptors.
Niestety przyzwyczajony jestem do swojego auta. No i proszę bardzo. Skubaniec wykorzystał okazję.
Aye, that bit's tricky.
Specjalnie dał nam, kurde, jakąś wersję seryjną, żeby nas łatwo porobić. No to się, powiem wam, nie pisałem.
See you at the finish, pal. Watch this bit. <laughs> When you get to it.
Ha! Where were the notes on that one?
That's one for the fans.
Teraz, moi drodzy, tylko żeby dobrze wyskoczyć i wylądować. Nie lubię takiej sytuacji, jak nie widzę, co jest przede mną. Dobra, nie jest daleko. Raczej mamy to wygrane. Ale powiem wam, troszkę mnie zaskoczyli, bo przygotowałem sobie specjalną furę pod te zawody i nie było opcji wyboru.
That was one of the best drives I've ever seen. Whew. Take the keys to the RZR Pro XP. You earned them.
No dobra, no jego był finał, on to organizował, jego zasady, nie? No ale zobaczcie, jaką fajną furę przygotowałem sobie pod te zawody.
While I'm very happy you won it, it would be good for my ego if you went and beat the other two now, please.
Powiem wam, że naprawdę ten samochód rewelacyjnie tutaj się prowadzi. Chyba z 15 minut go modyfikowałem, aby po prostu jeździł tak jak chcę, tak jak lubię. No bo tego typu pojazdy w Forzie nie zawsze są tutaj... Znaczy to ja się nie potrafię z nimi zaprzyjaźnić, że tak powiem. Więc ładowałem tutaj napęd na 4 koła. Dużo lepiej mi się wtedy jeździ takim wozem. No i byłem gotowy na finał. Myślę, że dużo lepiej by to wyglądało. Myślę, że bym go zmiażdżył w tym finale, <laughs> gdybym mógł wziąć swoją furę. I odnoszę wrażenie, że miał świadomość tego, dlatego dał nam po prostu auto, które znaliśmy, no ale w wersji seryjnej, a w wersji po moich modyfikacjach są dwa różne pojazdy, tak więc wiemy, że na finał nie ma co przygotowywać auta, bo pewnie na każdy będzie z góry określone auto. Tutaj też powiem wam, mamy ciekawy powrót do Meksyku, pokażę wam to, zobaczcie. Jest tutaj helikopter i normalnie podjeżdżamy i możemy się teleportować na mapę. Jak widzicie, moi drodzy, udało mi się dla tej pierwszej ekipy wykonać wszystkie wyzwania na 100% i pewnie przy montażu pokażę wam tylko najciekawsze tutaj wyzwania, jakie wykonywałem, przynajmniej z mojego punktu widzenia, żeby ten odcinek był taki, powiedzmy, maksymalnie 30-minutowy. Też nabrałem sporo doświadczenia wykonując te wyzwania, teraz wydaje mi się, że dużo ciekawiej bym je wykonał, a tak więc zakładam, że w kolejnym odcinku to wszystko będzie dużo lepiej wyglądało niż w tym. Myślę, że ta wiedza, którą tutaj nabyłem przy wykonywaniu tych wyzwań, pozwoli mi troszeczkę lepiej podejść do tamtych, tak więc myślę, że kolejny odcinek będzie jeszcze ciekawszy, będzie kolejna ekipa, nowe auta, postaram się oczywiście wszystkie wam je pokazać, potestować, żeby była różnorodność. No a jeśli ten odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, dajcie znać, co o tym DLC sądzicie, a na teraz to by było tyle, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!